Nasza trasa dobiera powo- dobiega powoli do końca. Dzisiaj dojdziemy do Barentsburga. Jesteśmy w dolinie Grondalen. Nie jest tak e, imponująca jak Sassendalen czy Reindalen, które widzieliście wcześniej. Teraz przekraczamy rzekę, która tu się szeroko rozlewa. Mimo że tych cieków jest sporo, to jednak jest płytka do kolan. I tu dojdziemy za chwilkę do fiordu. Myślę, że to zostało nam około trzech kilometrów. I z fiordu <clears throat> do samego Barentsburga, od granicy fiordu i doliny jest około dwóch kilometrów, może mniej. Wczoraj mieliśmy za sobą dwadzieścia sześć kilometrów. To jest naprawdę ciężka trasa, szczególnie że była przez taką dolinę, która była bardzo, bardzo wąska. Tam to były jakby dwie moreny lodowcowe łączące się ze sobą, więc było stromo, było nieprzyjemnie. A dzisiaj mam taki spokojny dzień, relaksujący. Dzisiaj sobie pospaliśmy dłużej. No i tak to jest. Po długim dniu dwudziestosześciokilometrowym potrzeba troszeczkę odpoczynku.